Witam serdecznie, drogie skorpionki, na czytaniu tygodniowym i zapraszam do czytania. Zobaczymy, jakie energie tutaj będą Wam towarzyszyły w tym tygodniu naszym skorpionkom. Pozdrawiam naszą Elę, uczestniczkę warsztatów i groszek z tarotem, bo myślę, że będzie oglądała horoskop. Pozdrawiam Cię, Elu, serdecznie. Mam nadzieję, że dojechałaś szczęśliwie do domciu. Piękna nasza fajna kursantka, bardzo głęboko myśląca, super, bardzo ładnie czytająca karty, super. Lecimy. Co dla Was, drogie skorpionki? Dla skorpiona coś się tworzy. Szybkie cięcia, jakaś walka. Myślę, że walka z urzędami, walka o pracę, ale jest tworzenie. Macie same dny, zobaczcie, skorpiony, czyli coś Wam się tu udaje. Coś się udaje, ale uważajcie, uważajcie, ponieważ to, co uważacie za oczywiste, nie jest prawdą. Nie jest prawdą. Kurczę, psik, cholerka jasna, psik, psik kociejuchy, a wam dam gałgany. Przepraszam, ale mi się koty tłuką. Ale powiem tak, moi drodzy, czyli energię macie bardzo nastawione na takie cięcie, cięcie, czyli takie zdrowe cięcia w swoim życiu, pójście po prawdę, taką wręcz bym powiedziała, że wow, ale tak jakby widzę tutaj takie sprawy urzędowe, urzędowo, sądowo, bytowe u Was, ale jest coś, co dojrzało bardzo mocno, tak, tylko uważajcie, bo w tym słoneczku, przy słoneczku stoi oszustwo i będzie dotyczyło, słuchajcie, miłości, czyli to tak jakby... Ja bym powiedziała, że uważajcie na to, żebyście nie były po raz kolejny raz skrzywdzone, żebyście nie po raz kolejny nie były oszukane, tak, bo tutaj są cięcia, to są takie cięcia niesamowicie mocne, chociaż aczkolwiek może być tak, że to skorpion oszukuje, tak, bo tutaj jest karta oszustwa, czyli lub skorpion, ale myślę, że to skorpion został w jakiś sposób, może zostać oszukany, jeżeli chodzi o emocje, jeżeli chodzi o miłość, jeżeli chodzi o emocje, uważajcie, uważajcie, bo w tym tygodniu zostajecie w jakiś sposób samotni, ograbieni po prostu z czegoś naprawdę bardzo pięknego i szczególnie na to oszustwo ze strony, bym powiedziała, trygonu ziemskiego, bo to jest trygon ziemski, moi drodzy. I trygon, macie bardzo dużo trygonu powietrza, więc tak naprawdę w tym tygodniu, moi drodzy, w tym tygodniu coś się może zadziać. Ale powiem tak, co by się nie zadziało w tym tygodniu, to wychodzicie na prosto. Później wychodzicie, myślę, że jest to czy 6 dni, czy 6 tygodni po zajściach, które będą w tym tygodniu, a będzie chodziło o sprawy bytowe, o sprawy sądowe, o sprawy Wszelakiej maści, tak bym powiedziała, to macie, będziecie miały siłę, natomiast jedyne co, to możecie zostać oszukane przez kogoś, szczególnie chodzi o te słoneczko, o coś, co dojrzewa, czyli uważajcie, jeżeli chodzi, wydaje mi się, że chodzi o pracę, o podpisywanie jakichś umów, o coś, co jest związane z finansami, z urzędami lub, moi drodzy, ponieważ pokazuje mi się przeważnie któraś z tych kart w każdym rozkładzie, coś bardzo mocno wpłynie, coś, co jest ze świata, coś, co jest z zewnątrz, wpłynie po prostu na Was bardzo mocno i tak naprawdę chyba uzmysłowi Wam, co trzeba w danej chwili zrobić. Ale Was czeka, słuchajcie, piękna i jesteście jeszcze w swojej energii później. Czyli o czym to w ogóle mowa? Jesteście sami w sobie, jesteście sami zadowoleni i jesteście może nie tyle, że w transformacji, znaczy jesteście w transformacji, ja bym powiedziała, że jesteście na drodze transformacji, ale jesteście, wygrywacie jakąś walkę, walkę o siebie, walkę o szczęście, walkę o dobre jutro, tak? Tylko że nie podoba mi się tutaj karta tego oszukańca, który stoi przy królu mieczy, słuchajcie, przy królu mieczy, czyli tak jakby coś było oszukanego, coś, ktoś, coś tak jakby dojrzewało, że czy ktoś z waszego otoczenia, czy ktoś, powiem dokładnie tak, że ktoś, kto tak jakby nie do końca był szczery z wami, nie do końca był szczery, nie do końca wy żeście zaufały, bo to jest dziesiątka kielichów, wy jesteście otwarte, czyli wy jesteście gotowe, jesteście gotowi tak naprawdę, macie siłę do budowania czegoś, do tej transformacji, do tej własnej takiej introspekcji, takiego przemielenia siebie i pójścia do przodu, tak? Ale ja bym powiedziała, skorpionki, że w tym tygodniu bardzo mocno skupcie się, słuchajcie, szczególnie na umowach, jeżeli macie dostać pracę i idziecie po tą pracę i tu jest słoneczko, to bardzo mocno patrzcie na umowy, niesamowicie mocno skorzystajcie tak naprawdę ze swojej intuicji życiowej, ponieważ kroi się jakieś oszustwo, jakieś kanciarstwo, nie będzie to tak wyglądało, jak wydawać by się mogło. Mało tego, wydaje mi się, że będziecie musiały niesamowicie mocno przetransformować się do następnej pracy, o tak, czy do następnej pracy, czy do pracy, którą wykonujecie, a chcecie jakąś pracę oboczną, czyli będzie Wam to bardzo mocno potrzebne. Jesteście zwycięzcami. Ja bym powiedziała, że to jest tak, mimo że ktoś chce Was oszukać, to i tak wygracie. Czy nawet byście się poczuły skrzywdzone w danej chwili, ale można tego uniknąć, tak? Stawiamy dzisiaj, a energie są od jutra. Być może jutro to przeczytacie, daj Boże, wcześnie rano, czy jeszcze dzisiaj, no to na jutro macie radę, tak? Ale powiem tak, i tak zwyciężacie, jesteście zwycięzcami w całym tym pojedynku, w całej tej walce, w całej tej wojnie, o tak bym powiedziała, w całej wojnie jesteście zwycięzcami. Natomiast powiem tak, musicie się uzbroić Powiem tak, nerwy muszą być jak ze stali i musicie podejść bardzo, bardzo chłodno i przede wszystkim skorzystać z mądrości życiowej, z własnej, czyli nie słuchacie się nikogo, słuchacie się tylko swojej intuicji, a macie ją bardzo głęboko, bardzo mocno i tutaj się, na tym się tak naprawdę, moi drodzy, opieracie. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, to sposób leczenia, jakim jesteście leczone, nie jest prawidłowy. To tylko tyle mogę powiedzieć, że jest na chwilę poprawa i trzeba będzie z powrotem powtarzać, ponieważ tak jakby leki się nie przyjęły i myślę, że to ładnie się wszystko zagoi, wszystko dobrze pójdzie, wszystko dobrze będzie lub będzie na przykład, ale myślę, że jeżeli jakaś terapia lekowa, no to jest terapią oszukaną, czyli nie jest terapią wstrzeloną na chwilę obecną i trzeba będzie coś powtarzać, ale pięknie z tego wyjdziecie, dacie radę, bo zbierzecie te swoje energie i myślę, nie wiem, czy zmienicie lekarza, czy szybko pójdziecie do innego lekarza, ale coś się zadzieje bardzo pozytywnego, bo wy się bierzecie za siebie, wy macie tutaj w zdrówku, to wy macie siłę, macie akurat występuje siła, czyli ta siła jest, przy tym jest słoneczko jeszcze tutaj, a to, że jest tam gdzieś coś oszukane, to wy sobie z tym świetnie poradzicie, jesteście bardzo, bardzo mocni, moi drodzy. Także tak to widzę. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, do kolejnego czytania. Hejka.